Jest mi niezmiernie miło, że możemy powrócić do naszych tradycyjnych, cyklicznych spotkań z klientami. Jak co roku, szczególnie przed pandemią, organizowaliśmy takie spotkania w cyklu przedżniwnym, a później pożniwnym jako tak zwane dożynki. W tym roku czerwiec to trzy spotkania w trzech lokalizacjach: w miejscowości Radzikowice, w miejscowości Ziemiełowice koło Namysłowa oraz w Strzegomiu. Klienci jak zwykle dopisali, frekwencja na wysokim poziomie. Bardzo nas to cieszy, możemy pokazać naszą nową ofertę. Po okresie pandemii firma również zyskała nowych pracowników. Bardzo cieszymy się, że możemy przedstawić tych pracowników naszym klientom, pokazać, zaprezentować naszą załogę. Właśnie po to, żeby te relacje były coraz lepsze, coraz bliższe i żeby nasza firma mogła spokojnie prowadzić tą działalność. Tak jak powiedziałem, cykl czerwcowy zakończyliśmy trzema imprezami, ale zaraz po żniwach chcemy w cyklu dożynek żniwnych również w tych lokalizacjach, które nie udało się przed wakacjami, zrobić kolejne spotkania z klientami. Nowa oferta, nowe produkty w portfolio, nowi ludzie. Chcemy, żeby te relacje były coraz bliższe, żeby klienci znali nas, żeby nasza firma była firmą pierwszego wyboru dla tych klientów. I bardzo nas cieszy, że klienci po okresie pandemii o nas nie zapomnieli i nadal nasze imprezy cieszą się wielkim zainteresowaniem.